Sylwia jest nie w sosie.
Śmieszne.
Sylwia się boi Wisły.
Dzień dobry, dzień dobry. Pozdrawiamy Was z kajaka, jak to ostatnio często bywa w naszym zwyczaju. Tylko tym razem jesteśmy na rzece przeogromnej, chyba największej, jaką do tej pory w życiu płynęliśmy. Jesteśmy na Wiśle. Tutaj szerokość Wisły chyba od 100 do 200 metrów może się wahać. A wypływaliśmy dzisiaj jakieś 15 minut temu z Sandomierza i zmierzamy do Zawichostu. To jakieś 19 kilometrów trasy przed nami. Woda jest dosyć poziom wysoki z uwagi na deszcze, które gdzieś tam południe kraju nawiedzają i ta woda cała tu spływa. Wartki nurt około 5-6 km na godzinę podobno woda płynie, także myślę, że za 3 godziny powinniśmy już być w Zawichoście. A tam w oddali widać Sandomierz, z którego wypływamy. Zobaczcie, teraz widać perspektywę tej rzeki, jaka ona jest szeroka. No niesamowicie. Górze Zamkowe. Po południu dzisiaj udamy się na zamek. Widać też wieżę ratusza. A nawet widać tą bramę opatowską. A tutaj dalej, prosto z miasta, z rynku, ze Starego Miasta, prowadzi szlak.
na Góry Pieprzowe, które są właśnie w tej chwili przed nami. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy nadzieję, że później nam się uda wejść na te góry. A co my tu ciekawego widzimy? Słuchajcie, w Sandomierzu są góry, góry zwane Pieprzowymi. I to one właśnie są tutaj przed nami. Tak się składa, że to jest taki fragment, już końcówka Gór Świętokrzyskich. No i te wzgórza, które są przed nami, to jest rezerwat przyrody od 79 roku. No i z tego, co tutaj się dowiadywaliśmy, to są bardzo stare góry. Pochodzą sprzed prawie 500 milionów lat. Zbudowane są z łupka kambryjskiego. No i ta skała z powodu warunków atmosferycznych ciągle się kruszy, no i swoim wyglądem przypomina pieprz. Dlatego właśnie te góry zwane są górami pieprzowymi. Tam po tych wzgórzach prowadzi szlak. I taka ciekawostka jeszcze o tych górach pieprzowych, że tutaj w tym rezerwacie przyrody jest największa ilość dziko rosnących gatunków róż. Także podobno w maju, w czerwcu, no, wspaniale tam kwitną. A przed nami coraz bliżej już most, zbliżamy się do niego z każdym machnięciem wiosłem. Bardzo musimy w ogóle pochwalić tutaj firmę Riviera, która wypożyczyła nam kajak, bo pan tak naprawdę specjalnie ten spływ zorganizował dla nas, bez żadnego problemu. Przywiózł nas, przyjedzie też po nas. Także to tutaj widzę, że nie jest żadnym problemem zorganizować spływ dla jednego kajaka tak naprawdę. Fajnie. No słuchajcie, jesteśmy tu od wczoraj w Sandomierzu, od godziny chyba 18-19. Byliśmy nawet na rynku. Do tej pory nie słyszeliśmy ani nie widzieliśmy ojca Mateusza. Nie spotkaliśmy się też z żadną zbrodnią, nic nam o tym nie wiadomo. Mamy nadzieję, że tak będzie do końca naszego pobytu. Chociaż oczywiście ojca Mateusza fajnie by było spotkać na jego rowerze. Tam Bartek ciężko pracuje z tyłu. Wiosło. I znowu bezkresna rzeka. Tylko na horyzoncie drzewa i krzewy.
No, płyniemy sobie dalej, a tutaj za jakiś czas takie ciekawe budownictwo, jakaś mała przystań chyba. Jakaś łódka stoi, parasole. Powiewa polska flaga. No ciekawe. A tam widać, ktoś płynie z prawej strony rzeki. A niedługo będziemy tutaj z prawej strony będzie wpływała rzeka Łęg do Wisły. Płyniemy sobie, płyniemy. Troszeczkę nam wiatr w dziób prosto dmucha. Widać, ktoś biwakuje sobie na brzegu Wisły. A już niedługo będziemy w miejscu, gdzie San uchodzi do Wisły i od tej pory to już będzie zupełnie inna, nowa rzeka, jeszcze bardziej potężna niż teraz.
Sylwia wiosłuje. I Sylwia przewiosłowała. <laughs> No ja też. Sylwia robi mięśnie. Ale szybko płyniemy. Normalnie Sylwia ma parę.
A tutaj, tam, z prawej strony, zza zakrętu wpływa San do Wisły. Jesteśmy w miejscu ujścia Sanu do Wisły. Teraz to będzie olbrzymia rzeka. Jeszcze szersza. Nie wiem, teraz to jest ile? Z 500 metrów? Nie, przesadziłam, nie? 300? Od lewej do prawej? Widać jeszcze lepiej, jak właśnie San wpływa. Prawie taka szeroka rzeka jak Wisła, którą płyniemy. O, a tam już widać horyzont. Może już nawet jakieś przedmieścia Zawichostu. No i płynie Wisła, płynie po polskiej krainie. Może parę słów o naszej bohaterce dzisiejszego dnia, jakże szerokiej w tym miejscu. Wisła wypływa spod Baraniej Góry i płynie aż do Zatoki Gdańskiej przez 1047 km. To czyni ją najdłuższą rzeką w Polsce. No i w całości Wisła płynie przez tereny polskie. Podobno nazwa Wisła została wyprowadzona jakby przez Wincentego Kadłubka od imienia Wanda, Wandalus, a to imię podobno znowu pochodzi od słowa Wando, Wandus, oznaczającego słowo woda. Także takie ciekawostki. Wisła płynie przez jedne z największych miast w Polsce. Kraków, Sandomierz, Kazimierz, Warszawa, Gdańsk. Co to jeszcze? Jakie jeszcze? Bartek, podpowiedz mi. Wisła płynie przez jakie miasta?
Toruń.
Przez Toruń na przykład, o właśnie.
Wisłę.
<laughs> Przez Wisłę. No i z takich ciekawostek podobno słynny kajakarz pan Doba, już świętej pamięci, przepłynął Wisłę w całości, od jej źródeł do ujścia. Myślę, że nie tylko on, że jeszcze więcej takich osób było. Natomiast on to chyba zrobił jako pierwszy albo jakoś bardzo szybko. W każdym razie da się, da się.
A my już powoli zmierzamy do celu naszej podróży. Już widać Zawichost na horyzoncie. No i bardzo, bardzo szeroką Wisłę. A my już jesteśmy na lądzie. Dopłynęliśmy w 3 godziny 20 km, tak szybko nurt niósł nas tutaj, wodowaliśmy. Znaczy schodziliśmy na ląd, a tutaj jest droga do promu, a na końcu prom, którym można przedostać się na drugą stronę. No i tak właśnie wygląda przeprawa promowa. Przed chwilą pan ze swoim samochodem był o tam, na tamtym brzegu, w Eliszewie, a pan promem go tutaj do Zawichostu przetransportował.